Mam już dość jedzenia samych słodyczy. W dodatku skończyły się cukierki. O, chyba jest tu jeszcze jeden cukierek. Ojej, są nawet dwa. Austin, patrz!
What?
Dzięki, Sara. Częstuj się.
Huh?
Wow, to początek nowego challenge'u. Zobaczmy, co my tu mamy. Widzę, że nie jesteś zachwycona. Może się zamienimy.
Cool!
To świetny pomysł. A teraz sprawdźmy. Różowa Fanta to coś, co uwielbiam. Jestem pewna, że ma bardzo bogaty smak. Nie spiesz się, ja też chcę spróbować. Akurat mam tu kilka fajnych kubków. Wow, one są jadalne. Odjazd. W takim razie ja też naleję Fantę do kubka. To prawdziwy żelek. Ekstra.
Mami?
Widzę, że przypadło ci do gustu. Tak. I chciałabym kontynuować nasz pyszny lunch. Trzymaj dokładkę. To chyba strzelająca posypka. Zobaczmy, czy mam rację. Nasypię sobie jej prosto na język i popiję Fantą. To prawdziwa eksplozja smaków. Wow. Też muszę tego szybko spróbować. Austin, miałeś rację, to jest naprawdę fajne. Chyba jeszcze nie doszedł do siebie. Więc mogę zabrać jego przysmaki. Gdzie się podział mój kubek? Przepraszam, wyglądał tak pysznie, nie mogłam się powstrzymać. Sara, znowu sięgasz po moją porcję. Zacznij od swojej. Różowy tort, nieźle. Mam nadzieję, że mam taki sam, tylko w niebieskim kolorze.
Wow!
Spróbujmy tego szybko. Mmm, rozpływa się w ustach. Skoro tak, to dlaczego by nie zanurzyć w nim głowy? Kurczę, umazałeś mnie w lukrze.
Uważaj, zaraz się odegram. Wygląda na to, że sprawy przybierają poważny obrót. A masz, Sara! To jest wojna. Proponuję się poddać. I tak jestem najlepszy. Nie ma mowy. Wygląda na to, że nasze siły są równe. Chyba masz rację. Oboje nie jesteśmy w najlepszej sytuacji. Dobrze, że ten lukier jest przynajmniej smaczny. Dlaczego się śmiejesz? Bo wyglądamy jak dwa klauny. Tym razem ty zaczynasz. Dobra. Wow, to czupa czupsy.
Wow!
Ja też takie chcę. Sara, zawiesiłaś się? Chyba coś jest z tobą nie tak. Dobra, nie mam na to czasu. Muszę spróbować lizaków.
Mm.
Mam nadzieję, że mi też się poszczęści. Granat? Jak to się je? Nie tak łatwo go ugryźć. Austin nie ma tego problemu.
Mm.
Gdzie on mieści te wszystkie lizaki? Chyba znam sposób na wyjście z tej sytuacji. Będę potrzebowała tego ostrego noża. A masz, niesforny granacie! O, Sara, co ty robisz? Eliminuję przyczynę mojego rozdrażnienia. Mówiłam ci, że sobie poradzę. Teraz mogę jeść w spokoju. A tak w ogóle to jest pyszne.
Mm.
Pomocy! Ogromny czupa chups utknął mi w buzi. Spokojnie, zaraz go wyciągnę. Uff, to nie jest takie proste. Mam go! Jak w ogóle udało ci się to wcisnąć do ust?
Huh?
Chcesz się przytulić do swojej wybawicielki? Nie, chcę po prostu zabrać swojego lizaka. Jesteś taki niewdzięczny. Proponuję, żebyśmy razem sprawdzili, co mamy. Raz, dwa, trzy i już! Pączek z niebieskim lukrem, jaki uroczy! Nie wiem, z czego się tak cieszysz. Te pączki są takie małe.
Hmm.
Lepsze to niż nic. No to prawda. Mmm, bardzo smaczne.
Zgadzam się. Chcę dokładkę i mam pomysł, jak ją zdobyć. Gdzie jest moja pompka? O, tutaj. Teraz powiększymy tego pączka do odpowiednich rozmiarów. Co ty robisz, Austin? Niedługo się o tym przekonasz. Wow, to niewiarygodne. Udało się. Ten rozmiar podoba mi się o wiele bardziej. Mmm, smak nie ucierpiał. Austin, daj mi pompkę. Skorzystam z twojego lifehacka. Jeszcze dopompuję. Sara, obawiam się, że możesz przesadzić. Nie otwieraj tego! Jak dużo lukru! Ups, chyba coś poszło nie tak. Mmm, ale i tak jest pyszne.
Mm.
Sprawdźmy, kto zacznie. Dobra. Wygrałem, zaczynam.
Wow!
Oreo z niebieskim kremem, świetnie. Czy ja też mogę spróbować? Ty nie możesz jeść niebieskiego jedzenia.
Mm.
No dobra, to sprawdzę, co ja mam. Fu, tłuste mięso. Tylko dobry kucharz może je uratować. I znam takiego jednego.
What?
Mięso? No nieźle, spróbuję coś z nim zrobić. Wygląda jak chrupiące chipsy. Tak, jest o wiele lepiej. Wysyłam do degustacji.
Wow!
Co za przemiana. Takiego mięsa chętnie spróbuję. Wystarczy dodać troszkę przypraw. Sól i pieprz wystarczą. Dobra, zaczynam.
Aha.
Jest takie delikatne. Przygotował je prawdziwy masterchef.
Mami?
Moje ciastka i tak są zdecydowanie lepsze. Ktoś przyszedł. Austin, otwórz proszę. To jest moja szansa i nie zamierzam jej przegapić. Od tej pory te ciastka są moje. Austin miał rację, są pyszne. Dobra, zostawię jedno ciastko, ale włożę do niego niespodziankę. Ciekawe, co teraz powie na taki smak.
Jestem. Gdzie się podziało moje jedzenie? Niczego nie brałam, przysięgam. Nie wierzę ci, Sara. Dobra, skończę to, co zostało. Co za ohyda. To twoja sprawka.
Come on!
Chciałam tylko podkręcić smak Oreo. Dobra, jesteście gotowe dowiedzieć się, co czeka na nas w sejfach? Na pewno znajdę tam coś smacznego. Wow, to Fanta! Zobaczcie, jak jej dużo.
Wow!
Rzeczywiście! Wystarczająco dużo, by podzielić się z przyjaciółmi. Tak, tak. I jeszcze czego? Sama chętnie to wszystko wypiję. To musi być pyszne. Gloria, powiedz coś. Podoba ci się? Bardzo. Jeszcze pytacie? A spróbowałam dopiero żółtą butelkę. Mam jeszcze dwie. Możesz mi dać czerwoną. Ej, ręce precz. Sama sobie z nimi wszystkimi poradzę. Chciwuska. Bella, teraz ty otwieraj sejf. Z przyjemnością. O nie. Tak liczyłam na coś smacznego. A tu dwie paskudne cebule. Chociaż mama mówi, że są zdrowe. Wiecie co? Nie jest tak źle. To nawet smaczne. Ech, kogo ja oszukuję? To obrzydliwe. Dalej, Bella, dasz radę. Wierzę w ciebie. To straszne. Śmierdzi ci z buzi. To cebula, ona zawsze śmierdzi. Dobra, no to zobaczmy, co na mnie czeka. Dziwne. To jakiś czajniczek? Sam jesteś czajniczek, to lampa. W takich zazwyczaj mieszka Jean. Spróbuj ją potrzeć.
Okay.
Racja! Bez was bym na to nie wpadł. Chyba nikogo tu nie ma. Ej, Jeanie, wychodź! Jestem twoim nowym właścicielem. Wyłaź stąd natychmiast, albo zakopię cię na pustyni. No dalej! Ile można czekać? O! Chyba się udało. Witam wszystkich. No i kto mnie obudził? To ty, Justin.
Holy wow!
Y, skąd znasz moje imię?
Ciao.
Jestem Jeanem, wiem wszystko. Masz możliwość wypowiedzenia trzech życzeń. Obiecuję, że je spełnię. Wow, trzy życzenia, co ja bym chciał. Wiem, chcę Fantę Glorii. Może mógłbyś wyczarować mi taką. Albo jeszcze lepiej, więcej takich. Łatwizna. Wow, ale ekstra, dziękuję bardzo.
Dlaczego wszyscy mają takie szczęście, a ja muszę jeść obrzydliwą cebulę, która w dodatku śmierdzi? Nie mam nawet czym umyć zębów.
What?
Zgadzam się, cuchnie ci z buzi, jakbyś zjadła zawartość kontenera na śmieci.
Oh, man!
To straszne, ja naprawdę śmierdzę. O nie. Nie chcę, żeby Bella była zdenerwowana. Co by tu zrobić? Wiem. Słuchaj, Ginie, mógłbyś zamienić ją w księżniczkę? Myślę, że byłaby bardzo zadowolona. Pewnie. Z łatwością.
Wow!
Ojej, dziękuję. Teraz jestem najpiękniejszą księżniczką na świecie. Super. Huh? Bella jest księżniczką, a ja? Kim ja będę? Wiem. Muszę zabrać lampę i wyczarować przystojnego księcia. Ej, co robisz? Ona jest moja. I Jean też. Nieprawda. To jest wspólne. Oddaj mi tę lampę. Przestańcie się kłócić, nic nie rozumiem. Dobra. Gloria, oto książę dla ciebie. Będzie taki sam jak ty po pocałunku.
Hmm. Bingo!
Fu, to przecież szczur. Nie bardzo mam ochotę całować szczura, ale dla księcia zrobię wszystko.
Hmm. Huh?
Ojej, co się ze mną dzieje? Nie rozumiem. A, i Ginie, co ty zrobiłeś? Uratuj nas!
Ciao.
Wow, no nadal jestem w tym dobry. Jestem potężnym dżinem.
Wow!
Dziewczyny, czekają na nas nowe sejfy.
Hey!
Niech los zdecyduje, kto pierwszy otworzy.
Oh, man!
Hurra, wygrałam! Teraz jako pierwsza będę wiedziała, jakie smakołyki na mnie czekają.
Okay.
To chyba nie jest zbyt smaczne. Nie! Tylko nie wodorosty. Nienawidzę ich od dziecka. Chociaż może teraz wszystko się zmieniło.
Nie. To nadal jest obrzydliwe. No nie da się tego jeść. Fu, ochyda. Nie chcę więcej.
Huh?
Jak to nie? Musimy zjeść wszystko. Nie jestem w stanie. No to ci pomogę. Hej, Gloria, co ty robisz? Po co? Bo challenge musi być sprawiedliwy. Ale po co tak torturować swoich przyjaciół? Wiesz, że Bella w ogóle nie lubi wodorostów. No i co? Przynajmniej zobaczymy, jaką zabawną ma minę. Justin, ona ma rację. Wszystko musi być sprawiedliwe, więc dokończę to paskudztwo. Biedna Bella. Wspieram cię moralnie. Dobra, a teraz zobaczymy, jakie pyszności na mnie czekają. Patrzcie! To prawdziwy kokos!
Hmm.
Rzadko można go tu spotkać. Pozostaje tylko wymyślić, jak go zjeść. Może powinnam go ugryźć? Spróbuję. Aj, jak to boli! Moje biedne zęby. Nie no, zdecydowanie nie mogę tego ugryźć. Skoro jest taki twardy, to trzeba go rozbić. A masz! Proszę bardzo. Skąd w Glorii tyle agresji? Głupi kokos, nie mogę się z nim dogadać. Muszę wymyślić, jak go otworzyć. No to sobie myśl, a ja zobaczę, co na mnie czeka. Pilot? Ciekawe, jaki telewizor włącza. Sądząc po kurzu, jest jakiś bardzo stary. Ej, dlaczego we mnie? Ostrożnie! A, a, a psik! Na zdrowie! Przepraszam, zapomniałem, że jesteś obok. Co się stanie, jeśli nacisnę ten przycisk? O, wow! Myślę, że dzięki temu pilotowi mogę kontrolować czas. Ale ekstra! Daj mi tego pilota! Jeszcze czego, lepiej dam ci pauzę. O, udało się! Teraz możemy powtórzyć kichnięcie. Trzeba tylko wyłączyć pauzę.
Hmm.
Co to było?
Huh?
Co za różnica, co to było? Najważniejsze, co będzie. Ach, mam cię dosyć. Pokażę ci zaraz. Austin, zemszczę się!
Gloria! Przestań! Jesteś zbyt wredna. Wredna? Nie rozumiem. Ale kiedy twój talerz znów będzie pełen wodorostów, wtedy możesz mówić, że jestem wredna. Dlaczego mi to robisz? To najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłam. A to jeszcze nie wszystko. Trzeba będzie zjeść całą masę tych wodorostów. Wiedziałam, że jesteś szalona, ale nie wiedziałam, że aż tak. A to jeszcze nie koniec. Nadszedł czas na czwartą partię. Dosyć! Daj mi tego pilota! Oddawaj! Nie ma mowy! Zobacz, co ty zrobiłaś! Uff, no w końcu jestem z wami. A ja w końcu mogę wypić kokosa. Wszystko dzięki pilotowi. Rewelacyjny smak, taki orzeźwiający. Co za pyszności.
Awesome!
Wow!